Cześć, tu Adrian. W tym odcinku przygotujemy takie dość ekspresowe roladki z kurczaka w panierce. Mam tutaj pocięty filet z kurczaka w takie plastry jak na schaba. Potem go trochę rozbiłem. Co robimy dalej? Posypujemy go odrobiną soli, odrobiną pieprzu, doprawiamy, trochę wcieramy. Robimy to samo z drugiej strony. Wcieramy. Następnie kładziemy plaster sera, kawałek ogórka kiszonego, ściśle zawijamy. No, ja tak trochę niezgrabnie ten filet mam jakoś pocięty, wiecie? Ściśle zawijamy, obtaczamy w jajku. Do jajka daję jeszcze odrobinę soli, nie dałem. Obtaczamy w jajku. Następnie w bułce tartej. I tak robimy z każdym kawałkiem, a następnie przechodzimy do smażenia, ale to Wam pokażę już za chwilę. Kolejny i ostatni etap to już smażenie naszych roladek. Ja nalałem do garnka oleju, ponieważ patelnię mam zajętą. Prędzej smażyłem kilka minut temu cebulę w tym oleju, dlatego tak trochę ciemno wygląda. Ale wszystko z nim jest ok. Zanurzamy nasze roladki w oleju i trzymamy tak przez około 4-5 minut, aż będą po prostu gotowe do jedzenia. Także pokażę Wam za chwilę. Po 5 minutach smażenia na głębokim oleju moje roladki są już gotowe. Ogólnie jeśli chodzi o sam czas smażenia, to on może być bardzo różny. Dlatego, że jak rozbijecie mięso na bardziej grube, to ten czas może się wydłużyć. A jak cienkie, no to wiadomo, szybciej się wtedy mięso usmaży. Zobaczcie. Najlepiej sprawdzić widelcem lub wykałaczką przed podaniem. Także wrzucam kolejny i pokażę Wam już efekt końcowy za chwilę. Nasze mięso jest już gotowe, usmażone. W międzyczasie, kiedy się smażyło, przygotowałem frytki. Jak zrobić frytki, to każdy głupi wie, dlatego nie będę Wam tego pokazywał i zabierał Waszego czasu. Sprawdzimy tylko, jak nasze mięso ma się w środku. Dokroiłem sobie też ogórka kiszonego. Zobaczcie, w środku jest mięso, ser rozpuszczony, widać ogórka. Mięso jest dobrze wypieczone. Także możemy zrobić w 25, maksymalnie 30 minut i to ze sprzątaniem. Bardzo pyszny obiad. Zapraszam Was do subskrybowania kanału i do komentowania. Na razie.